Wytłumaczę Wam wyrażenia algebraiczne w półtorej minuty. Posłuchajcie, kiedy mamy takie mnożenie x-ów, to liczymy, ile x-ów przez siebie mnożymy. Mamy 1, 2, 3, stąd mamy x do potęgi trzeciej. Kiedy mielibyśmy 4x, to byłoby x do potęgi czwartej. Kiedy mamy takie dodawanie x-ów, to dodajemy to tak, jakby to były zwykłe liczby, dlatego mamy 3 dodać 4, czyli 7 i stąd mamy 7x. Kiedy mamy takie mnożenie, to najpierw mnożymy przez siebie liczby, mamy 2 razy minus 1, bo mamy tutaj tylko 1x, stąd mamy minus 2. I znowu liczymy, ile x mnożymy przez siebie, razy 2, stąd mamy x kwadrat. Kiedy mamy taką trójkę przed nawiasem, to stoi tutaj niewidzialny znak mnożenia. Stąd wiemy, że mnożymy 3 przez x i minus 2y. Pomnóżmy najpierw przez x, mamy wtedy 3x. A kiedy pomnożymy 3 razy minus 2y, to mamy minus 6y. Ostatnie z działań, kiedy mamy takie dzielenie, musimy pamiętać, że nie możemy podzielić tylko jednego czynnika, tylko musimy podzielić oba. Dlatego mamy 2 podzielić przez 2, stąd mamy x oraz 4x podzielić przez 2, to się równa 2x, a to jest równe 3x. Jeśli spodobały Wam się te porady, możecie sprawdzić mój pełny kurs na pewnamatura.pl.